No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj zaczynamy siewy. Tutaj mam, jest załadowane żyto i lecimy na pole.
Halo.
<laughs> No, życie by było nudne bez eksperymentów, także lecimy. Yy, jadę zasiać sześć i pół hektara. Właśnie tym sposobem na yy, ciekawie przygotowanym polu. Także yy, zaraz widzimy się już na polu i opowiadam co i jak. No i dobra, jesteśmy na polu. Tutaj kilka dni temu było mulczowane i dzisiaj zmulczowałem to drugi raz. Yy, mamy osłabione rośliny, bez tam, no mało zielonej masy jest na tym polu. No i będziemy tutaj rozsiewać teraz żyto. Już wstępnie mam go skalibrowanego, że tak powiem. Tutaj trzeba otworzyć na siedem ząbków i powinno nam wysiać dwieście dwadzieścia kilo. Także tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz tu mamy siew. Trzy łyżki załadowałem, nie wiem, powinno być wystarczająco. Nasze żytko z wyką. Zobaczymy, jak to będzie rosnąć. I plan jest taki, że po rozsianiu przyjeżdżam tutaj chwastownikiem i dwa razy pod ukos przejadę chwastownikiem i powinno być git. No tutaj ustawiam co siedem, nie, co osiem metrów mam. Ile mam ustawione? Co osiem przecinek osiem metra, czyli szerokość chwastownika wziąłem. No i będziemy tak jeździć, żeby nakładki dosyć duże były, bo wiadomo, wiatr jest, trochę zwiewa, także lecimy z tematem. No, jakby się... No mówię, zobaczymy jak to wyjdzie. Sam jestem ciekaw. Także lecimy. No tutaj obok sąsiad kukurydzę ma, także to jak trochę wleci, to nie jest problem, bo to uprawką już zniszczą. Także wydaje mi się, że będzie ok.
Zobaczymy, no. W ten sposób nie naruszamy naszej ziemi. I zobacz, no, powinno to wyjść. Zobaczymy, jak, jak ostatecznie będzie. Ale według mnie powinno to ładnie wyjść. Sam jestem w sumie ciekaw, jak to wyjdzie, nie? No, także mamy szesnastą czterdzieści trzy i zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. O której skończymy. <laughs> No i dobra, idealnie nie starczyło. pięć siedemdziesiąt pięć hektara zrobiłem. Trzeba jechać po jeszcze jedną łyżkę. No taką, no w sumie całą łyżkę wsypię i będzie git. Tutaj piąty pokos rośnie ładnie. Myślę, takie dwa tygodnie i można piąty pokos kosić. Naprawdę ładnie to wygląda. No, może dwa tygodnie trochę szybko, ale coś na pewno się zbierze. Dobra, jadę po jeszcze jedną łyżkę i kończymy ten temat. I lecimy po chwastownik. No i dobra, jestem już chwastownikiem, trzeba go będzie jeszcze ustawić. Tylko mówię, zobaczę. Rozmieszczenie jest w miarę zagęszczone, także no fajnie jest tego żyta sporo. Dobra, trzeba grabki agresywniej ustawić i będziemy jechać. Tutaj weźmiemy. O. Nie wiem, czy aż tak, ale no powiedzmy na przedostatniej dziurce będzie dosyć agresywnie robić. Także ja ustawiam wszystkie i lecimy, zobaczymy, jaki to będzie efekt. No, przejedziemy raz, ale docelowo myślę, że dwa razy trzeba będzie przejechać, żeby taki dobry efekt mieć. Ale mówię, zobaczymy, jak to będzie po pierwszym razie. No i dobra. A, cięgno muszę jeszcze trochę wyregulować. Także widzimy się zaraz. No i dobra, lecimy pierwszy raz, ale jeszcze drugi raz przejedziemy. Tak delikatnie w szagę i zobaczymy, jaki efekt tego będzie. Tej pracy całej.
Wilgoć jakąś tam mamy jeszcze. Także najważniejsze, żeby delikatnie przykryć jeszcze te ziarenka. Nie wiem, czy jeszcze z wałem nie przyjadę tym łąkowym, ale chyba nie. Chyba odpuszczę. Jutro ma padać. Jutro i pojutrze to powinno być ok. O. O, chwilowa wydajność dziewiętnaście i pół hektara na godzinę. No, idzie ładnie. Ziemia ładnie podskakuje do góry. Jak na dwa razy przejedziemy, jeszcze trochę w szagę przejadę, to powinno być ok. No i dobra, mamy kolejnego dnia. Wczoraj spadło w nocy piętnaście litrów. Także no jak no tu jest jedno ziarenko na wierzchu, ale bardzo mało yy, nasion na, na wierzchu jest. Dużo, dużo jest przykrytych. Przejechałem ostatecznie trzy razy. Także no, tu jest jedno ziarenko, ale ona już jest nam, namoczone. Także to będzie fajnie kiełkować, tak mi się wydaje. Tu mamy. No zobaczymy, te rośliny, co tu były, mocno zmęczyliśmy. Tutaj y, żyto teraz ma bardzo dobry start. Namoczone jest. Większość jest w ziemi. No tutaj mówię, dwieście dwadzieścia kilo poszło, to powinno to wszystko dać radę. Tym bardziej, że teraz dużo, dużo wody spadło przez noc. Ładnie tutaj widać, dżdżownice pracują. Jest pełno tych grudek, tutaj mrówki. Zobaczymy. Też sporo takich roślin chwastownikiem powyrywałem. No to widać korzonie, korzonki są osłabione.
No tutaj na przykład ta roślina, dżdżownicę. No, najważniejsze, że tylko powierzchownie ruszyliśmy ziemię. Yy, zobaczymy, osłabione rośliny na pewno są, bo dwa razy, yy, w sumie trzy razy były koszone, bo najpierw zebraliśmy na kiszonkę, potem trochę urosły, zmulczowałem i po czasie znowu było mulczowane. To na pewno yy, korzenie osłabiliśmy. No to widać jest. O, tu na przykład roślinkę, ta już na pewno nie, nie powstanie. Ta też jest dosyć mocno zmęczona. Teraz żyto wzejdzie. Mam nadzieję szybko. To będzie żyto z wyką, będzie fajnie rosło. O, tu jest roślinka. Tu. Wydaje się ok. Zobaczymy, jak to wypali. Mam nadzieję, że dobrze. No tu na przykład jest dołek taki, yy, zagłębienie często tu było widocznie jeżdżone. To rośliny są takie jeszcze trochę zielonkawe. No, korzeń tu jest mocniejszy. Widać. Fajna struktura. Dżdżownica, wszystko jest. Zobaczymy, jak to wypali wszystko. No tu ta roślina nie ma białych korzeni. Także... A ile dżdżownic? O. Dobra, przykryjemy cię, kolego. Pracuj. No i tu jeszcze przyjdzie gnojowica, obornik na to. I zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. No ale mówię, tu poosłabiane są niektóre rośliny mocno. Mogę je tak powyrywać. I widać, że tu życia w korzeniach nie ma. No mówię, a tu sarenka przeszła chyba dzisiaj. Widać ślady. No tu na przykład ta roślina też jest mocno osłabiona. Nie ma tak naprawdę yy, zielonej masy na górze. Korzenie mocno raczej osłabione. Zanim to podbija, to żyto powinno yy, wziąć górę.
No mówię, tu jest ładnie zatopione ziarenko w ziemi. Tu może nie, ale sporo nasion jest w ziemi. Także chyba jest ok. Jestem... Na razie mam pozytywne odczucia. Zobaczymy, jak to wypali. A w sumie jak już jestem samochodem, przejedziemy się jeszcze zobaczyć na kukurydzę, jak to wygląda. Taki, no, aktualizacja. No mówię, tutaj trochę też powyrywaliśmy tym chwastownikiem. Przejechałem trzy razy. Raz było na wprost, potem w tą stronę w szagę i potem w tą stronę w szagę. I nawet fajnie to wyszło. Luźna ziemia wczoraj była taka. Większość nasion przykrytych. Jest ok. O, tu. Mówię, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. No i dobra, jesteśmy na kukurydzy, ale widzę, że omacnica już się mocno odzywa. O, jest omacnica. Kolba ładna. W kolbie Franca też już siedzi. Dobra, wezmę, bo i tak leży na ziemi. Tu też kolejna. Tutaj kolejna, ale nad, nad kolbą. Tu nad kolbą. Tutaj nad kolbą. Tu pod kolbą jest. Tutaj też pod kolbą. Także kurde, nieciekawie. Widać, sporo już leży. Ale jest przesrane. Tu. Ale to się będzie ciężko zbierać. Nad kolbą, nad kolbą. Tutaj pod kolbą jeszcze nie jest tak źle. No zobaczcie, kolby wszystkie takie ładne są. Tylko tu o, leży już. Tu wisi. Dynda, kolba.
O ja. Ale zobaczcie, ziemia. Ładnie tutaj. Te grudki. Te ostatnie deszcze ładnie znoszą. Znosi ta ziemia. Zachwaszczenie wtórne wchodzi. Ale to nie szkodzi. Tu kolba nad kolbą. Tu nad kolbą. No, jak, jak popatrzymy. O, sporo leży. Takich już. A tu zachwaszczenie mocne już wchodzi. No nic. No nic, straty jakieś będą, na pewno. Zobaczymy teraz w ekologicznej. Wejdziemy na chwilę. Ciekawy jestem, jak tu właśnie z tą omatnicą. Ale chyba też już tu widać. Dwie kolby miała. Jedna jest nad kolbą ugryziona, a druga tutaj ma coś? Chyba nie. Chociaż ty, ma jakąś tam. No ale nie wypełnione do końca. Nie, nie, nie ten. Nie za... zapyliło na czas. Dobra, wejdźmy tą. Tutaj jedna z brzegu leży. Kurde. A tu dwie rośliny. Ja koło siebie. Tu jedna na samym dnie jest podgryzięta. Ale to też jeszcze trochę zanim. O, tu jakiś robal latający. Ale mam wrażenie, że tutaj jest tego mniej. Mniej podgryziętych. No tu jedna jest.
Ale dużo roślin z dwoma kolbami. Zobaczcie, zobaczymy tą kolbę. Niepełna, ale jest. I jedna konkretna, można tak powiedzieć. Zobaczcie tą. To jest, to jest duża kolba, gruba, można powiedzieć. Zaraz ją obierzemy. Tutaj jest ta w no-tillu, a tu jest ta ekologiczna. Jest według mnie grubsza ta ekologiczna. Taka mniej równa, ale... No i tu jeszcze jedna kolba jest z tej samej rośliny. Także wydaje mi się, że nie jest najgorzej. Tu jest jedna roślina. Sporo komosy, to trzeba przyznać. Ale do czasu zbioru wydaje mi się, że kombajn nie powinien mieć z tym problemu. Zobaczymy. No nic, no zobaczymy, jak to będzie plonować. Na razie zapowiada się w miarę fajnie. Kurde, się przebić tutaj. Ach. O. Ta na pierwszy rzut oka jest taka trochę zieleńsza od tej. Chociaż tam w głębi jest też zielono. Czekajcie, muszę komosę, nasiona komosy z gumaków wyrzucić. No i tu na pewno do wiosny y, uprawki żadnej nie będzie. Trzeba będzie najpierw poczekać, aż te wszystkie nasionka komosy skiełkują i będziemy mulczować. Yy, na pewno dwa razy teraz na jesieni i na wiosnę też trzeba będzie trochę pomulczować. Nawieźć gnojowicą. Tutaj też. No mówię, tu wydaje mi się, że jest, że omatnica miała więcej, więcej, yy, że omatnica nam więcej szkód narobiła. Ale ogólnie, patrząc na obsadę, to nie jest najgorzej. Myślałem, że będzie gorzej.
Aj. Ja mówię, ta ziemia tutaj, zobacz, jeszcze trochę resztek jest, ale nie ma tego dużo. Za to dużo tutaj leży już nam kukurydzy. No. Zobaczmy dalej. Dobra, w sumie chyba nie ma sensu. Tutaj też nad kolbą to już odcięło. Ale zobaczcie, no liście delikatnie zaczynają już chorować nam. Ale tu jak wysoko kolba jest. I to jest chyba problem. No tutaj też końcówki zaczynają nam dopiero choroby wchodzić. Ale na ogół tak jak zielono jeszcze ładnie, także plon nam jeszcze robi. No oprócz tych, co już nie mają, co odcięte są przez omacnicę. No zobaczcie, ta już ładne ziarenko. Kurde, takich tych latających robaczków jest trochę. Kolby są, są ładne. No tutaj też jest konkretna kolba. Kolby ładne. Wypełnione do końca. Tutaj. No zobaczymy do zbioru, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że dużo nie będzie leżeć. Takich całkiem do ziemi. Nic. Dobra, na dzisiaj, na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.